Ewa Spaczyńska-Włodarczyk, witam w rozmowach fakultatywnych. Razem ze mną w studiu Anna Jankowska z Katedry UNESCO Uniwersytetu Jagiellońskiego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Oraz pan Bartek Wilk, rzecznik Festiwalu Filmowego Etiuda i Anima.
Witam serdecznie.
Witam. Temat nasz przewodni dzisiejszej rozmowy to audiodeskrypcja i jej obecność tak naprawdę w Krakowie, bo ci, którzy nie mieli jeszcze do czynienia z audiodeskrypcją, będą mogli się z nią spotkać po raz pierwszy na festiwalu filmowym Etiuda i Anima. Ale zanim do tego przejdziemy, to wyjaśnijmy naszym słuchaczom, czym tak naprawdę jest audiodeskrypcja.
Myślę, że to ja powiem w takim razie. Najprościej mówiąc, audiodeskrypcja jest malowaniem obrazu słowami. A tak technicznie jest to dodatkowy opis narracyjny, który osobom niewidomym przybliża wszystko to, co my, osoby widzące, odbieramy za pomocą zmysłu wzroku.
Czyli to takie trochę komentowanie tego, co widać na ekranie.
Takie trochę komentowanie tego, co widać na ekranie, dokładnie tak.
I dlaczego coś takiego się robi?
Przede wszystkim dlatego, żeby osoby niewidome nie były wykluczone, żeby je zintegrować ze społeczeństwem, bo trzeba sobie zdać sprawę z tego, jak um, dużą rolę obecnie odgrywa telewizja i kino. I jeżeli ktoś nie, moim ulubionym przykładem jest, jak ktoś nie oglądał Lostów, to jest wykluczony z pewnych rozmów w pewnych kręgach. Tak więc jeżeli ktoś nie ma możliwości tych Lostów obejrzeć, a osoby niewidome niestety takiej możliwości nie mają. Nam się często wydaje, że wystarczy słyszeć, żeby film zobaczyć. To jest częsty argument przeciwko audiodeskrypcji. Natomiast można wyobrazić sobie takie sceny w filmie, na przykład słyszymy szelest, pstryk, pstryk, szelest. To jest to, co słychać.
Dla mnie jest kompletnie niezrozumiałe.
To jest pierwsza scena ze, z, z filmu Harry Potter, gdzie szelestem jest Harry chowający się pod kołdrem, pstryk, wchodzi wuj do pokoju, patrzy na Harry'ego, pstryk, wyłącza światło i wychodzi, szelest, Harry wyskakuje spod kołdry, żeby czarować. Tak więc są takie momenty w filmie, gdzie bez takiego opisu nie jesteśmy się w stanie zorientować, o co chodzi, a to, co ja przed chwilą zrobiłam, to jest taka mała audiodeskrypcja na żywo, na tym ona polega.
Mhm. To przyznam szczerze, że w radiu to takie idealne miejsce na audiodeskrypcję.
Tak. Jest to troszeczkę tak, jak były kiedyś takie audycje radiowe, gdzie były słuchowiska.
Słuchowiska. Mhm.
Natomiast i też dużo osób mówi, no to dobrze, to zróbcie słuchowisko, ale chodzi o to, żeby osoba niewidoma mogła pójść do kina, jeżeli ma taką ochotę. Tym bardziej, że wiele osób niewidomych ma widzących partnerów i widzące dzieci. I chcą iść do kina z nimi wspólnie, a też nie chcą w tym kinie siedzieć, cały czas pytać, słuchaj, o co chodzi, a mógłbyś mi wyjaśnić, a nawet jeżeli ktoś im to wyjaśnia, to w którymś momencie ktoś z tylnego rzędu powie, proszę się, tak, proszę się uspokoić.
Tak, sąsiad z boku mówi, że uspokójcie się, bo tutaj jest y, kino i cisza ma być.
Tak, tak jest.
Y, a w takim razie jak to wygląda tak technicznie? Y, Czy są już takie kina w Krakowie, czy są już takie kina w Polsce, gdzie można oglądać filmy z audiodeskrypcją?
W Krakowie jeszcze nie ma, tak więc audiodeskrypcja na Etiudzie i Animie będzie pierwszą w Krakowie taką publiczną audiodeskrypcją. Natomiast w Polsce były już pokazy z audiodeskrypcją. Najczęściej odbywają się w Warszawie, tam są dwa razy w miesiącu. Było już chyba dwadzieścia jeden filmów pokazanych w zeszłym roku i jest to robione dość regularnie.
Mhm, czyli jak ktoś y, chciałby, tak jak przeciętny, zwykły człowiek chodzi tam do kina raz na dwa tygodnie, raz na miesiąc, to, y, to niewidomy też może.
Tak. Tak. Tak jest. Tak, znaczy na razie w Polsce jest tak, że to są, w Warszawie, <laughs> przepraszam, na razie jest tak, że są to y, takie pokazy specjalne, prawda?
Znaczy może w Warszawie.
Raz w miesiącu w czwartek o dziewiętnastej, raz w miesiącu w niedzielę o dwunastej. Y, Bardziej takie akcyjne. Natomiast myślę, że trzeba dążyć do tego, y, jak to jest zrobione w Wielkiej Brytanii, że audiodeskrypcja jest zamawiana przez dystrybutora na poziomie tłumaczenia. W momencie, kiedy się zamawia audiodeskrypcję, to znaczy tłumaczenie, napisy, zamawia się również audiodeskrypcję i ona jest po prostu jedną ze ścieżek dźwiękowych w filmie, więc nie, jeżeli niewidomy chce iść do kina w czwartek o dziewiętnastej, to może iść w czwartek o dziewiętnastej, a może iść w piątek o dwunastej, ponieważ ta audiodeskrypcja jest zawsze, a osoba niewidoma dostaje przy wejściu do kina słuchawki, wpina je sobie do siedzenia i słucha tej audiodeskrypcji zupełnie niezależnie. W związku z tym to nie jest tak, że słucha tego całe kino i tak powinno być, że jest to tak jakby usługa tylko dla osób niewidomych, które sobie odbierają to przez słuchawki i wtedy mają zupełną wolność tego, kiedy i gdzie i co będą oglądać.
Mhm, czyli to nie jest tak, że słucha tego całe kino. Mhm. Kiedy tak naprawdę zaczęła funkcjonować audiodeskrypcja w ogóle w społeczeństwie? Bo domyślam się, że w Polsce pewnie od niedawna, ale już od jakiegoś czasu pewnie funkcjonuje na świecie.
Około dwudziestu lat funkcjonuje na świecie. Były pierwsze pomysły w latach siedemdziesiątych, koniec lat siedemdziesiątych w Stanach i potem to bardzo szybko przeszło do Wielkiej Brytanii. Do tego stopnia, że właściwie większość płyt D V D w tym momencie, które można kupić w Wielkiej Brytanii, mają audiodeskrypcję. Telewizja jest zobligowana prawem do tego, żeby dziesięć procent przynajmniej było z audiodeskrypcją nadawanego programu. I większość kin i większość teatrów również zapewnia audiodeskrypcję. Do tego stopnia, że teatry zatrudniają takiego audiodeskryptora na etacie, bo w teatrze no, musi się to odbywać na żywo, nie można tego nagrać.
Czyli taki sufler tylko dla publiczności.
Taki sufler tylko dla publiczności, tak jest. Natomiast w Polsce pierwszy pokaz był w dwa tysiące szóstym roku w Białymstoku i od tego czasu powoli w różnych miastach są różne inicjatywy.
A ile osób tak naprawdę mm, zajmuje się przygotowaniem audiodeskrypcji do jednego filmu, załóżmy?
Optymalnie Powinno być tak, że zajmują się tym trzy osoby i tak jest praktykowane również w Niemczech, gdzie audiodeskrypcja jest bardzo popularna. Są dwie osoby widzące i jedna osoba niewidoma, która pozwala tym osobom, które piszą tą audiodeskrypcję, ocenić, czy to, co napisały, czy to, co wybrały, faktycznie pozwala zorientować się w akcji.
Taka konsultacja na bieżąco, żeby nie popełniać błędów.
Tak jest. A przy okazji też jest to ponowne wciąganie, bo to myślę, że można by było napisać samemu. Natomiast to też jest wciąganie osób niewidomych do, do pracy, prawda? Do jakiegoś działania nawet na, na własną rzecz, ale nie jest to osoba, która siedzi w domu, jest to osoba, która się czymś konkretnym zajmuje.
Mhm, obopólne korzyści.
Tak jest.
Dobrze, to będzie dziewiętnastego listopada, rozpocznie się festiwal Etiuda i Anima, a na tym festiwalu będą pokazy z filmów z audiodeskrypcją. Jak to się stało?
Znaczy, jeśli chodzi o genezę, to można, można się pochwalić, że nasz festiwal zawsze był bardzo innowacyjny, bo zawsze się starał jakoś wyciągnąć pewne rzeczy, których inni nie dostrzegali. Tak zresztą tak się narodziła koncepcja festiwalu Etiuda jeszcze na początku lat dziewięćdziesiątych, kiedy, kiedy celem było właśnie pewne wypromowanie i docenienie studenckich filmów, czyli etiud studenckich, które po prostu produkowali studenci, a których później mało kto oglądał, a na pewno w festiwalach było to po prostu pomijane. I wówczas taką koncepcją było właśnie docenienie tych, tych, tej twórczości. No a dzisiaj można powiedzieć, że po raz kolejny jest właśnie wyszukanie czy jakiejś nowinki i miejmy nadzieję, że ta nowinka stanie się niedługo standardem, właśnie tak jak tutaj pani Anna powiedziała. Wszystko wzięło się od tej samej zresztą osoby, od dyrektora programowego festiwalu i wieloletniego, i w zasadzie twórcy festiwalu, czyli doktora Bogusława Smudzińskiego, który jest również wykładowcą na, tutaj na Akademii Górniczo-Hutniczej, na Wydziale Humanistycznym. I w zeszłym semestrze podczas zajęć z estetyki, które doktor Smudziński bardzo często ilustruje jakimiś fragmentami filmowymi, również animacjami, no, prowadził te zajęcia z estetyki, natomiast wśród studentów była jedna studentka niewidoma. I kiedy już podczas egzaminu, podczas, roz, podczas rozmów indywidualnych, ona bardzo dobrze opisywała te filmy. Widać była, że była z nimi zapoznana i po prostu opisywała, co się w nich działo i potrafiła to odnieść do tych właśnie zagadnień teoretycznych. No, był zaskoczony, skąd ona mogła tak dobrze te filmy znać. Jak się okazało, właśnie korzystała z audiodeskrypcji. Jej szczęście było to, że zna język hiszpański i korzystała właśnie z audiodeskrypcji w tym języku, no co pozwoliło jej nie dość, że zapoznać się z tymi filmami, no to jeszcze doskonale zdać egzamin. A no niestety tylko właśnie to jej, jej, jej jakby szczęściem, jej osiągnięciem było to, że po prostu znała język hiszpański, dzięki temu mogła z tej audiodeskrypcji skorzystać. No ale
Ale z drugiej strony zainspirowała też Bogdana Smudzińskiego, Bogusława, przepraszam, Smudzińskiego i cały festiwal do tego, żeby wykorzystać coś takiego, zrobić w Krakowie.
Bogusława. Dokładnie.
Wówczas to doktor Zmudziński zaczął się rozglądać w ogóle za osobami, które tym czymś takim się zajmują, czy w ogóle kimś się, on to tak naprawdę, tak jak mi opowiadał, to sam tego tematu za bardzo nie znał, więc zaczął szukać, czy w ogóle ktoś się zajmuje tym w Polsce. Jak się okazało, nawet w Krakowie mamy takie osoby, więc no, mieliśmy szczęście, więc poszło, ta idea się zaczęła wykluwać już coraz mocniej. No i teraz już faktycznie w programie festiwalu są przewidziane dwa pokazy. I co, co ważne, również należy podkreślić, również etiud studenckich, czyli właśnie przede wszystkim z Polski, który, gdzie, czyli po raz kolejny również łączymy właśnie tą możliwość zapoznania się z takimi